Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Oliana. Przychodzę z rozkładem pod tytułem Ty i Twoje dziecko. I teraz, moi drodzy, bardzo proszę o szybki wybór kamienia. Jaspis czerwony, opalit i agat różowy. Może z bliska pokażę te kamienie, chociaż Państwo już powinni je znać, ponieważ one często występują na moich filmikach. Opalit i agat różowy. I przechodzimy do interpretacji. Powtarzam rozkład Ty i Twoje dziecko. Jeżeli chodzi o kartę numer jeden, tutaj informacja jest wielkie, szczęśliwe zmiany. Czyli, moi drodzy, być może przed Wami sukces Waszego dziecka w jakiejś dziedzinie. W tym momencie zaczął się rok szkolny, zaczęły się różne y, dyscypliny sportowe, różne grupy sportowe, różne grupy hobbystyczne. Być może dziecko osiągnie jakiś sukces w tej dziedzinie. To teraz przychodzi mi do głowy wielkie, szczęśliwe zmiany. No normalnie też bym powiedziała, ponieważ u mnie ta karta symboliz- symbolizuje również ciążę, ale w tym momencie pytamy tutaj o Ty i Twoje dziecko, więc dziecko, które już, że tak powiem, jest na tym świecie i jest to istota już żyjąca, tak? Dlatego nie mogę tego podciągnąć tym razem pod ciążę. Natomiast tak jak mówię, w moim, w moich rozkładach ta karta zawsze symbolizuje ciążę. Więc moi drodzy, sukces dziecka, sukces związany z dzieckiem, być może również Wasze relacje się polepszą. To zawiera w sobie ta karta. Dostałam taki intuicyjny przekaz i tak to właśnie zinterpretowałam. Teraz przejdźmy do opalitu, grupa numer dwa. Tutaj będzie informacja, przemyśl to. Czyli ja to rozumiem w ten sposób, że jeżeli wychowujesz w pewien sposób dziecko, to może trzeba zmienić coś w wychowaniu, może trzeba dać dziecku więcej swobody, może trzeba mu dać mniej swobody, w zależności jak, jak u Was w rodzinie jest. Być może tutaj właśnie chodzi o nacisk na te wychowanie, tak? Być może chodzi o nacisk na jakieś metody dochodzenia do dziecka. Być może chodzi też o to, żeby jakoś inaczej zorganizować życie dziecka. Może ma za dużo dodatkowych zajęć. No to są przeróżne rzeczy. Natomiast bądź co bądź macie tutaj do przemyślenia pewną sprawę odnośnie waszego dziecka. I teraz grupa numer trzy, agat różowy, informacja, pomocni ludzie. No to jest bardzo ogólna karta, natomiast ja ją rozumiem w pierwszym momencie tak, że być może trzeba się zgłosić do innych ludzi o pomoc w sprawie waszego dziecka, czyli nie wiem, czy to pedagog szkolny, czy może babcia, która zostanie z nim po lekcjach, czy może, nie wiem, ktoś z rodziny.
W każdym bądź razie chodzi tutaj o jakąś współpracę Was z innymi ludźmi w sprawie Waszego dziecka. Są też oczywiście rozbite rodziny, na przykład mama oddzielnie, tata oddzielnie i być może tutaj też jest, ja tak tutaj taki sygnał, że tak powiem, czuję, że może też chodzić o to, że Wy musicie się wspólnie w końcu dogadać na rzecz dobra tego dziecka, ponieważ dziecko nie jest niczemu winne i tutaj dwoje rodziców akurat na tej płaszczyźnie powinno zawsze się dogadać i powinno chcieć zawsze się dogadać. Więc moi drodzy, ja tak rozumiem ten przekaz. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. Oliana.